Spróbujcie ją już jak robicie jakiś ten makijaż czy coś, no to spróbujcie ją troszeczkę właśnie takimi z liftu ruchami potraktować. O, coś takiego zrobić, tak? Tutaj też z liftu twarzy potraktować. Spróbujcie rozluźnić i swoje dłonie, no i jakby całościowo potraktować twarz waszej klientki. No dobra. To tutaj mamy rozluźnienie obręczy barkowej. Mamy. To też nie ma być spokojne, to nie ma być jakieś tam nerwowe. Zaczynamy sobie od głaskania, od ramienia do ramienia. Tutaj sobie zawracamy jedno ramię. Ja będę troszeczkę już skracać, żeby to długo nie trwało. Drugie ramię do góry. Przemasowujemy. Jakiś płynnie ciągłość. No i przechodzimy motyl po szyi i wracamy. Motyl po szyi i wracamy. Jeżeli nie umiecie tak bardzo jakoś, nie wiem, tych palców wygiąć czy coś, to po prostu można sobie obrócić w ten sposób, tak? Wszystkimi palcami. Nie ma to jakiegoś szczególnego znaczenia. I wracamy po mięśniu kapturowym tutaj, czyli tym czworobocznym i po karku. Tutaj mamy kark i mięsień czworoboczny. No. Paczka? A muszę tam przyjść? Nie. Nie muszę przyjść. No, dobra.
Mm.
Czekaj sobie zrobić trochę te włoski, wiesz? I tak będziesz miała potłuszczone niestety.
To jest.
Dobra. Dobra. Kapturek, tak zwany tutaj. Czyli tak kark. No i mięsień czworoboczny. Kciukami. I zaczynamy. Mięśnie szerokie szyi. Mięsień szeroki szyi jest odpowiedzialny między innymi za podnoszenie wargi górnej i opuszczanie, za takie minę grymasu.
Tutaj mamy, i on jest płytko położony, jest to taki cienki mięsień. Tutaj mamy ten po skosie mięsień mostkowo-sutkowo-obojczykowy, duży mięsień, który odpowiada za obracanie głową. Jedna strona, druga strona i przechodzimy sobie na żuchwę. Możemy dołączyć kciuk w ten sposób, że masujemy jeszcze tutaj. Możemy w ten sposób, możemy w ten sposób bródkowy, okrężny ust. Można w ten sposób. Nie ma tutaj jakiegoś schematu jednego, niezastąpionego. Śmiechowy, jarzmowy i żwacz. Można zrobić w ten sposób, albo wy robiłyście tak, że przechodziłyście, prawda? Śmiechowy, robiłyście przejście, druga strona i drugi śmiechowy. Wiecie co, tak naprawdę no, ma to być po prostu... Jeżeli robicie krótko, tak jak ja tutaj robię u Sandry krótko, no to po prostu jedną stronę zrobię już wszystkie po kolei. Śmiechowy, jarzmowy i żwacz. I tutaj to, czego nie umiecie, czyli to. Zobaczcie, ciągniemy do góry, fałd nosowo-policzkowy, tu wracamy. Ciągniemy, wracamy. I druga strona dołącza. Ciągniemy, wracamy.
Ja się nigdy tego nie nauczę.
No jeżeli nie, to wiecie co, spokojnie może być tak, naprzemiennie, albo razem.
Ja się nauczyłabym. Ja nie.
Ma ten fałd nosowo-policzkowy po prostu być zrobiony. U Sandry trzeba ten masaż robić troszeczkę delikatniej. Albo tak, albo tak, boczna nosa, prosty nosa i wchodzimy sobie na marszczyciel brwi. Tu przechodzimy sobie, kurze łapki, jedna strona, druga strona. No i zwolnienie, zwolnienie, zwalniamy. Jedna. Można jeszcze w ten sposób nosek pogłaskać.
Muskamy w dół i podnosimy. Tak, muskamy w dół i podnosimy, ale to już, żeby Wam nie mieszać, to już to zostawimy. Schodzimy tak, albo schodzimy sobie oczami w ten sposób, albo schodzimy sobie ósemką w ten sposób, jak chcecie. Normalnie klasycznie sobie możemy sobie zejść tak, ale też fajnie jest, jak schodzimy sobie przez oczko, tutaj sobie zawijamy przez szeroki szyi i na dekolt. I na dekolcie motyl limfa kark znowu. Ściągamy. I ósemka. Dekolt i ramionka. My chyba robiłyśmy do tej pory osobno. Możecie robić osobno, możecie robić też tak. Stawy ramienne. No i znowu mamy relaksacyjne kciukami. Weź trochę tego, co? Bo Sandra, ty masz taką suchą skórę, że chłoniesz. Nawet ci może dobrze, wiesz co, taki delikatny masaż ci dobrze zrobi. Skóra u Sandra pije. Tak. No i połóżcie sobie normalnie na fotelu, żeby się tam głęboko dostać, bo ruch ma być taki głębszy właśnie. Dobra. I przechodzimy sobie na rozcieranie pomostkowo-sutkowo-obojczykowych i hop do góry takim ślizgiem. Ewentualnie można coś takiego zrobić.
Śmiechowy, nie śmiechowy, tylko bródkowy. Albo tak, albo kciukiem. Nie ma znaczenia, ruch jest spiralny. No i przechodzimy sobie od razu na okrężny ust. Można sobie połączyć. Zobaczcie, tutaj podnosimy, tutaj ślizgamy. Podnosimy, podnoszący ruch, ślizgamy. Głaskanie. Głaszczemy, podnosimy albo cały okrężny ruchem spiralnym. No i tutaj właśnie ważne, żebyście w tym miejscu dostosowały do waszej klientki. My tutaj nie możemy u Sandry zrobić jakiegoś mocnego rozcierania. Zobaczcie, ja tutaj sobie zastąpię, bo spiralnie robimy wszystko po mięśniach. Ja sobie tutaj zastąpię takim kostkowaniem delikatnym, żeby nam tylko pracował tutaj, żeby pracowały mięśnie, żeby wzmacniać te mięśnie, bo w masażu chodzi też o wzmocnienie mięśni. Tak, albo po prostu spiralnie to samo robicie. Czujesz jakąś różnicę? Nie, nie? Delikatnie. U Sandry nie będziemy przesadzać absolutnie z intensywnością tego ruchu. Zgadzacie skórę?
Mm.
Nie? I zobaczcie, wracamy zawsze takim ślizgiem, nie? Później, dziewczyny, będziecie to traktować całościowo. Będziecie po prostu w trzech płaszczyznach tą twarz rozcierać czy głaskać. Pierwsza płaszczyzna, druga i trzecia. Pracują mięśnie, nie szarpiemy skóry. Przy skórach bardziej wiotkich uważamy, żeby tej skóry nie szarpać. Druga płaszczyzna, trzecia płaszczyzna. Wy nie będziecie się nad tym zastanawiać, będzie to robione po prostu według schematu. U Sandry trochę jest ruch po prostu wolniej wykonywany. Jeżeli zaczynacie mocno szarpać tą skórę, to przestaje być masaż przyjemny. Już klientka w tym momencie przestaje już odczuwać z tego masażu przyjemność. Także nie można jej naciągać, napinać. Dobra. Albo spiralnie. Prosty nosa. No i tutaj ósemka.
Na kurzu oko ósemki. No i okrężne oka. Tak. Jeżeli mamy napiętą skórę, to kółeczka są też pod okiem. Tutaj. A jeżeli mamy dosyć wiotką, to ślizgamy. Pod okiem już tylko jest ślizg i powrót. Tutaj zwalniamy, zwalniamy. Dobra. I wachlarzowato tutaj <clears throat> czoło, czyli w trzech płaszczyznach. I przechodzimy do czego?
Motyl.
Motyl i
Limfekark.
ugniatanie. Robicie masaż już na
Masaż ręki mieliśmy.
fizjoterapii? Tak? Mhm. Albo wracamy sobie ślizgiem, pod mięśniem. Drugi sposób, dżdżownica. Taka, nie, robaczki takie. Mhm. Łapiemy mięsień, wracamy, głaskamy. W ten sposób też można, albo normalnie. Bródka. Bródka w dół. Okrężny ust. To też możemy jednostronnie. Drugi sposób, też bardzo fajny. Jedna płaszczyzna, druga płaszczyzna, nożycowata, trzecia, albo tak. Trzeba próbować sobie różnych sposobów i wybrać to, co Wam się najlepiej. To tak, jak Wy uważacie, że Wam się najlepiej będzie masować.
Ja te techniki akurat to stosuję zamiennie. Możecie sobie zmienić, znaczy połączyć, tak? Takie punktowe podnoszenie mięśnia. Zobaczcie, ten mięsień jest podnoszony. Musicie cały czas patrzeć, co się z twarzą dzieje. Podnosimy. Okrężny ust. Znaczy nie okrężny ust, tylko fałd nosowo-policzkowy. Wracamy. Od razu okrężny oka. Czoło. Tutaj nożyce Wam nie wyjdą, bo jest za mało tkanki podskórnej. Taka budka. No i wracamy sobie. No to limfa kark. No i oklepywanie. Fortepianowo. Muskuły sutkowo-obojczykowe, szerokie szyi.
W tym momencie Sandra się budzi.
Zobacz, i możecie, no tak. Szczypanie to też jest jedna z technik oklepywania. No i tutaj bardzo istotny ruch.
Natalia,
Bardzo istotny ruch, takie szybkie, krótkie uderzenia. Tak zwane chomiczki. Podbijanie podbródka. Chomiczek jedna strona. Chomiczek druga strona. Krótkie, szybkie ruchy. Te policzki sobie oszczędzimy. Okrężny ust. Fałd. W ten sposób będziecie też wklepywać serum, krem. Także ćwiczyć ruch fortepianowy. Ćwiczyć. Wibracje.
No, co?
Ja tak nie wiem, co wystąpiłaś w kanale, kiedy masz masaż.
Bo tak jest.
No, trzeba. Nikt nie mówi, że będzie lekko. No, prawa zazwyczaj nam u praworęcznych bardziej. Dziękuję. I tu już zostawiamy.
Nie da rady.
Ja łapię całą rękę.
Mhm.
Cała się napierasz. No, ja się cała.
Punkty motoryczne.
Słabo.
Ja już to skrócę, zrobię po jednym, tylko żebyście miejsca widziały. Robimy 3 uciski.
Patrzcie na punkt.
Dobra, robię już po jednym. Tak. Tak, robimy 3 razem ze swoim oddechem. Wolno, nie? Raz, dwa, trzy. No i mamy. I robimy głaskanie końcowe. Głaskanie końcowe nie musi być już takie dokładne, tak? Nie muszą być powtórzone te wszystkie ruchy. Może być takie potraktowane bardziej całościowo. Nie musicie robić według schematu. I starajcie się już do tego masażu, jak już się nauczycie, powiedzmy, bardziej tej całej tej filozofii, to starajcie się nie podchodzić do tego tak bardzo, wiecie, schematycznie. Znaczy, owszem, jest schemat, ale twarz traktujemy no tak całościowo bardziej, nie? Zupełnie możecie sobie trochę zmienić te ruchy, nie? Głaskania. Trochę można wprowadzić, no, mówię, z takiego liftu, nie? Takich podnoszących tutaj. Pokazuję jeszcze dodatkowe.
No i się skupiamy na oczach, ósemka. Już kończę. Ósemka. Ręka nie jest wasza w miejscu. Pracujecie też ręką swoją. To nie jest tylko takie coś. Tylko ucisk, ucisk, ucisk. Tak, do skroni i kciuk do tych węzłów powięzi przyuszniczej można w dół nawet ściągnąć. Ściągamy chłonkę. Panie z obrzękami się kłaniają tutaj, jakimiś koło oczu, tak? Jakieś opuchlizny. Opuchnięte oczy. Tak. No i uwaga. Kciuk. To samo. Kciuk. To samo. Kciuk. Bach. Kciuk. Bach. Głaszczemy powieki. Delikatnie, bez rozciągania. Jeżeli widzicie, że będziecie rozciągać, to można nawet sobie to odpuścić. Przechodzimy sobie stąd. Kciuki. Nie kciuki, tylko skronie. <laughs> Tak. Skronie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Schodzimy. Możemy to jeszcze powtórzyć.
Ostrość tracisz. Już nie. To Sandra niewyraźna.
Ściąganie kłopotów.
Dlaczego? To nie myślę. Stawisz na face. Możemy teraz twarz. Ty robisz.
Modelowanie. Raz.
No i dobrze.
Dwa.
Mam ochotę
Ściskamy.
To
Ściskamy.
Kogo?
No i mamy koniec.
Jezu.
Końcu, końcu.